Cześć, tu znowu ja, Świstak, i dzisiaj, tak jak obiecywałem, przychodzę do was z kolejnym odcinkiem. Odcinek by był szybciej, ale nikt nie <laughs> napisał, kogo mam narysować w tym odcinku i ja zupełnie nie miałem pomysłów, dlatego no musiałem coś wymyślić i ostatecznie padło na DeeJayPallaside. Dlaczego? Nie wiem. Po prostu wylosowałem jedną losową osobę i wyszedł on. Ostatnio go oglądałem nawet podczas rysowania, słuchałem jednego z jego odcinków i uznałem, że zrobię go tak bardziej normalnego, nie tak jak rysowałem Elevena, czyli w jakiejś zbroi, ale z tam jakąś mocą, z czymś. No i tam w pewnym momencie wpadłem na to, żeby to był taki coś w stylu takiego demona, który wychodzi z jego ręki. Sam rysunek nie był dla mnie jakiś bardzo trudny. W sumie najtrudniejsza była dla mnie twarz, dlatego uznałem, że będą tam jednak okulary zamiast oczu, bo mi bardzo <laughs> nie wychodziły. Ale wydaje mi się, że wyszło mi nawet spoko. Nawet nie zajęło mi to aż tak dużo czasu, na pewno robiłem to krócej niż Elevena, nie wiem ile dokładnie. Napiszcie w komentarzach, jeżeli chce wam się liczyć po godzinie, która się wyświetla tam w rogu. No i to w sumie tyle, o co mogę powiedzieć o samym rysunku. Mam do was w końcu tą prośbę. Weźcie napiszcie w komentarzach, kogo mam narysować w kolejnym odcinku, to może się pojawi nawet, nie wiem, pojutrze, bo naprawdę nie mam pomysłu, kogo robić. A w sumie, jeżeli jesteśmy przy tych sprawach, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji, bo to jest rzecz, która jest bardzo ważna i będę wiedział, że podobał wam się ten odcinek. Właśnie, teraz sobie przypomniałem. Zastanawiałem się ostatnio, czy nie zrobić Q&A. Jeżeli byście chcieli, to napiszcie w komentarzu, to wtedy będę wiedział, czy chcecie, czy nie i może zrobię. I to w sumie tyle, co chciałem powiedzieć. Nie wiem, o czym mógłbym jeszcze <laughs> pomówić. Więc co, jeżeli chcecie więcej odcinków, to piszcie w komentarzach. Napiszcie, kto ma być w kolejnym odcinku, bo ja naprawdę nie mam pomysłów. I co, jeżeli chcecie zobaczyć efekt końcowy, to przewincie do 4 minuty 59 sekundy i tam powinien być już efekt końcowy. Ja się z wami żegnam i może coś tam powiem jeszcze pod koniec.
No i już jesteśmy prawie przy efekcie końcowym. Mi się szczerze mówiąc ta praca bardzo podoba. Wydaje mi się, że jest jedną z moich lepszych. Dajcie znać w komentarzu, czy wam się spodoba. I nie zapomnijcie napisać, kto ma być w kolejnym odcinku, bo naprawdę nie mam pomysłów, kogo mam robić. No, ja się z wami żegnam i cześć.